Counter-Strike dwa, czyli długo wyczekiwany tytuł, który swoją oficjalną premierę miał już ponad dwa miesiące temu, a od tego czasu liczba graczy stale maleje.
It's not ready yet. It's fucking trash right now.
C S dies with two. I think it does.
Jak do tego doszło i dlaczego aż tak znacząco wpływa to na niezadowolenie wśród graczy Counter-Strike'a? Na początku cofnijmy się do dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy to po raz pierwszy nieliczne grono graczy dostało przepustkę do nowej wersji gry. Dostęp był przyznawany losowo, bez względu na liczbę godzin spędzonych w grze, rangi czy stopnia zaufania, co już z początku wzbudzało zdziwienie. Bo gdyby dostęp w większości dostali doświadczeni gracze, którzy posiadają setki wygranych meczy i tysiące godzin na koncie, z pewnością byliby lepszymi testerami niżeli zwykli i casualowi gracze. Okres tak zwanej przeze mnie ścisłej bety zakończył się pod koniec sierpnia, ponieważ dostęp do nowej wersji gry dostali wtedy wszyscy gracze ze statusem Prime i aktywną rangą. Jednakże po premierze, która miała miejsce dwudziestego siódmego września, prawie nic nie uległo zmianie. Doprowadziło to do tego, że premiera nie wywołała prawie żadnego rozgłosu, co w konsekwencji doprowadziło do tendencji spadkowej w liczbie graczy. Bezpośrednią przyczyną tego stanu rzeczy był brak większych zmian oraz brak jakichkolwiek ruchów marketingowych ze strony Valve. Jest to dla mnie niezrozumiałe, dlaczego topowi twórcy musieli pożyczać konta z dostępem do C S A dwa od swoich widzów, aby móc pokazać swoim odbiorcom nową rozgrywkę. Można by rzec, że Counter-Strike nigdy zbytnio nie miewał specjalnych akcji mających na celu jego promocję, jednak przy wydaniu gry w obecnych czasach ciężko jest o pozyskanie nowych graczy bez zorganizowania żadnego eventu, na przykład operacji bądź współpracy z topowymi twórcami. Jaki problem byłby z zorganizowaniem chociażby akcji na wzór Game Changers prowadzonej jeszcze kilka lat temu przez E A do promocji FIFA, na którą co roku byli zapraszani topowi twórcy z różnych krajów, by na miejscu przedpremierowo móc nagrywać materiały z nowej odsłony gry. Odchodząc już od sfery marketingowej, możemy przejść do samej gry, w której również znajduje się wiele negatywnych aspektów. Głównym problemem jest brak zawartości. Pierwsze pod lupę weźmiemy mapy turniejowe, wśród których nie znajdziemy już map takich jak Cache, Train, Tuscan oraz Agency. Jeżeli chodzi o mapy skrzydłowe, to mamy ich tylko cztery, natomiast brakuje jeszcze czterech stałych map, jakimi są Short Dust, Train, Cobblestone i Lake. Mówiąc o nierankingowych trybach gry, dostępny mamy tylko tryb uproszczony i deathmatch, natomiast tryby takie jak demolka, latające skauty, wyścig zbrojeń czy odbijanie nie zostały jeszcze dodane. W większości wydawać się może, iż owe tryby są rzadko ogrywane, jednakże prawda jest taka, że grało tam sporo początkujących i zupełnie casualowych graczy. Kolejną rzeczą jest tryb Danger Zone, który wyróżniał się na tle innych trybów, bo był czymś zupełnie innym. Ja osobiście bardzo lubiłem koncepcję tego trybu z powodu wielu innych itemów i innym celu samej gry. Oprócz trybów gry w C S dwa nie doczekaliśmy się powrotu funkcji Overwatch, która była już niedostępna od jakiegoś czasu w C S G O, przez co według niektórych graczy w C S dwa panoszy się o wiele więcej cheaterów. Biorąc pod uwagę rzeczy wymienione wcześniej, można by stwierdzić, że Counter-Strike nie był po prostu gotowy na swoją premierę. Oliwy do ognia dolewają również ciągle pojawiające się błędy, których na szczęście jest już coraz mniej. Jednak z pewnością pozostawiają one niesmak wśród graczy. Błędów było naprawdę sporo. Najpopularniejsze błędy, które miały miejsce po premierze gry, to między innymi słynny peek w stylu Michaela Jacksona, czy problemy z nowym rozwiązaniem Valve dla Tick Rate'u, czyli z Subtickiem. Te niedociągnięcia byłyby w pełni akceptowalne, gdyby były w fazie bety, ale problem jest taki, że nie były, co jest kolejnym strzałem w kolano dla gry. Mniejszymi, ale nadal wpływającymi na niezadowolenie graczy błędami są między innymi braki w komendach, na przykład C L right hand, przez co gracze leworęczni nie mogą zmienić ręki w grze, bądź pustka w wyszukiwarce serwerów społecznościowych, przez co gracze muszą ich szukać na własną rękę w internecie, co jest całkiem uporczywe. Zapomnieć nie możemy również o niekończącym się temacie słabego antycheata, który był jedną z rzeczy, na którą społeczność C S G O skarżyła się od bardzo długiego czasu i pomimo obietnic twórców gry, nowa wersja Counter-Strike'a nie doczekała się dobrego antycheata. Do gustu graczom nie przypadł również nowy system rank na trybie turniejowym, gdzie na każdej mapie musimy wygrać dziesięć meczów, by dostać rangę. Problem stanowi to, że najważniejsze umiejętności w Counter-Strike'u są uniwersalne. Mowa tu o umiejętnościach strzelania, poruszania się oraz ogólnej znajomości mechaniki gry. Przez co gracz, który zdobył globala na jednej mapie, przykładowo Mirage, chcąc zdobyć rangę na innej mapie, będzie trafiał przez pierwsze kilkanaście meczów na początkujących graczy, którzy nie będą mieli z nim żadnych szans. Przechodząc dalej, omówimy sobie kwestię wymagań sprzętowych, które wzbudziły oburzenie u graczy, których komputery uniemożliwiają grę w nowego Counter-Strike'a. Co do tego, że C S dwa wymaga od nas lepszego sprzętu, nie powinniśmy mieć jakichkolwiek pretensji. Przecież każda nowa odsłona, nie tylko serii gier Counter-Strike, zwiększa swoje wymagania sprzętowe, by zapewnić graczom lepsze doznania. Głównym problemem tkwiącym w niezadowoleniu graczy jest całkowite uniemożliwienie gry w Counter-Strike'a Global Offensive. Podczas bety mieliśmy jeszcze opcję, w której wybieraliśmy, którą wersję chcemy włączyć, natomiast obecnie gracze są pozbawieni wersji Global Offensive. Kolejnym punktem jest rozczarowanie społeczności. Counter-Strike okazał się po prostu przehypowany. Uważam, że społeczność spodziewała się o wiele więcej niż nowej mechaniki smoke'a i bardziej nasyconych kolorów. Nie została dodana chociażby żadna nowa broń, żadna nowa mapa, brak jest jakiegokolwiek powiewu świeżości, nie biorąc pod uwagę grafiki i trybu rankingowego Premier, który według społeczności nie jest do końca dopracowany. Wywnioskować po tym możemy, iż Valve bazuje głównie na swoich stałych graczach, którzy związani są z grą od wielu lat i raczej nie będą mieli chęci przenosić się na inne produkcje. Ale to nie zmienia faktu, iż gracze od Counter-Strike'a odchodzą, a nowych wcale nie przybywa. Podsumowując ten wątek, uważam, że nie powinniśmy od razu skreślać Counter-Strike'a dwa. Pamiętajmy, że przy wyjściu wersji Global Offensive ona również spotkała się ze sporym hejtem, ale z czasem przekonywała do siebie graczy, którzy coraz chętniej odchodzili od starszych wersji C S A na rzecz tej nowej. W przypadku C S A dwa myślę, że będzie podobnie, jednakże to wszystko leży w rękach twórców gry, bo bez żadnego zaangażowania i zmian ciężko będzie im o polepszenie sytuacji. C S dwa po prostu nie był gotowy na swoją premierę i myślę, że lepiej wyszłoby twórcom gry przełożyć ją o jakiś czas i zapobiec wszystkim tym błędom. Od C S A odchodzą wyjadacze, a o nowych graczach nie ma mowy, bo wybierają oni coraz częściej inne gry, których twórcy budują silniejszą więź ze swoimi graczami. Jako przykład może tu posłużyć największy obecny rywal Counter-Strike'a, czyli Valorant lub Fortnite. Koniecznie daj znać w komentarzu, co ty uważasz na temat Counter-Strike'a dwa i jak oceniasz działania Valve.